Chuj.
Ale
A dobra.
Kurwa mi zrobił.
Tytusa, dawaj leczę.
Nie!
Tytus.
Nie! Nie!
Tytus.
Ty po prostu złamane serce.
Nie! Dobra, chuj.
Titilus.
I still see your shadows in my room. Can I give back the love that I gave you?
Titilus.
Idę, stój, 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 nie idź do nich!
It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you, and I must replace you.
Stój! Nie!
Oh, easier said than done. I thought you were the one.
Rzuć
Ale clownfest. No stój! Stój, kurwa!
Nie! Dobra, wyprzedziłem, nie, wyprzedziłem Kamila.
Stój!
Kurwa, jest!
Nie, zablokowałem go!
Empatię mam! Karsa tu! Kurwa!
Ej, dobrze, dobrze, dobrze! Teraz Kamil, let's go!
Chuj ci w dupę!
Nie można go złapać.
<laughs>
Co i zamkniesz mnie tutaj?
What the hell?
Mój stak. Jest! Jest! Dobra.
I słyszycie latarkę.
Wiecie, co jest według mnie najśmieszniejszą rzecz?
Dostałem.
Kanie, tak.
Wiecie, co jest najśmieszniejszą rzeczą dla mnie? Eryk ci przyszedł.
Dostałem.